Zastanawiam się, jak Pani traktuje tę książkę, bo z jednej strony jest to autobiografia, ale z drugiej strony, jak sama Pani powiedziała, zbytnio się Pani nie odsłania. Czyli jak to jest?
Nie. No nie odsłaniam się i traktuję tę książkę tak jak kawałeczek swojego życia. Natomiast jeżeli ktoś liczy na to, że można na czterystu stronach w ogóle zmieścić czyjekolwiek życie, nawet niemowlaka, to się grubo myli. No, piszę o tym, o czym chcę pisać, a też nie, nie jest moją rolą odsłanianie się kompletnie. Odsłaniam się w książkach, y, które nie są autobiograficzne. Po prostu są wybrane fragmenty z mojego życia, które wydawało mi się warto ocalić i warto za niektóre rzeczy podziękować ludziom, których spotkałam na swojej drodze.
A dlaczego akurat teraz pojawiła się ta książka? Czy to ma związek z jakąś sytuacją, czy z jakimś etapem w Pani życiu?
No jakoś mi się tak w zeszłym roku pokończyły pewne, pewne rzeczy, które myślałam, że będą wieczne, jak trawa, i sobie pomyślałam, że właściwie nic nie ma trwałego oprócz, oprócz najważniejszych rzeczy, no takich jak rodzina, przyjaźń, yy, wspomnienia. Zdałam sobie sprawę, że w moim bardzo zmiennym życiorysie jest bardzo takich dużo stałych rzeczy i to jest rodzina i przyjaźń. To są ludzie, którzy mi niezwykle pomogli. To są okoliczności, w których mogłam przeżyć, tylko dlatego, że przypadkiem mój kolega z klasy, Jacek, był lekarzem i przypadkiem poprosił kogoś o zrobienie operacji, która była kompletnie skazana na niepowodzenie i tak dalej, i tak dalej. I że warto o tym też powiedzieć, po to, żeby dać nadzieję innym. A o niektórych rzeczach nie piszę i nigdy nie napiszę.
A czy w trakcie pisania tej książki była taka sytuacja, w której pisze Pani o jakimś fragmencie ze swojego życia, jakieś opowiadanie i nagle Pani skreśla, że nie, to jednak za dużo?
Nie, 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 absolutnie nie. W przypadku autobiografii mam dużo głębszą autocenzurę niż w przypadku każdej powieści, bo jakoś to dotyczy nie tylko mnie, tylko również innych ludzi, których nie, nie mogę nadużyć, nawet jeżeli nie mają do mnie zaufania, to tego zaufania, które ja bym miała do siebie, gdybym się ze sobą <laughs> jakoś mogła spotkać. Ale zdarzały mi się dziwne rzeczy, bo w momencie, kiedy pisałam o swojej pracodawczyni, która mi dwadzieścia lat temu w Anglii bardzo pomogła i mnie zatrudniła, to ona po dwudziestu latach do mnie napisała maila, którego dostała od koleżanki, która była ze mną na spotkaniu autorskim trzy lata temu i której przez przypadek tego maila dałam. Z Francji, już dzisiaj nie mieszka w Anglii, z serdecznym zaproszeniem. Więc jakoś tak jakby ta przeszłość przywoływana przeze mnie we wspomnieniach natomiast odbijała się w teraźniejszości, w jakiejś energii. I bardzo to było miłe i fajne.
Ma Pani dobrą pamięć, czy zapisywała Pani to w jakimś dzienniku czy pamiętniku?
Jeżeli chodzi o notatki ze szpitala, to mam ich do dzisiaj bardzo pełno z okresu, kiedy pracowałam w szpitalu, bo ja tam chodziłam z notatnikiem i zapisywałam mnóstwo rzeczy. Jeżeli chodzi o dzieciństwo, to ta pamięć jest i tak wybiórcza, bo się głównie skupiałam na szkole, bo byłam tak zwaną trudną młodzieżą, ale cała moja klasa była trudną młodzieżą. A też była okazja, żeby podziękować naszym innym różnym wspaniałym nauczycielom. Nie wiem, czy mam. Mam pamięć chyba jak każdy. Wybiórczą mam pamięć. To jest prawda.
W książce wspomina Pani, że w zasadzie z książki dowiadujemy się, że ma Pani tak naprawdę na imię Anna. Czy jeszcze zdarzają się sytuacje, w której Pani się właśnie spotyka z tym imieniem, czy ktoś się zwraca do Pani?
No służbowo przede wszystkim jestem tak w dowodzie, w paszporcie i tak dalej, i tak dalej, ale to są jedyne sytuacje i nie... W ogóle nie umiem wywoływana na przykład na lotnisku, to w ogóle nie wiem, że to o mnie chodzi. Więc muszę te, te sprawy uporządkować. Bo całe życie byłam Katarzyną i muszę w końcu nią zostać.
Czyli nadal jest to zaskoczenie, tak? Jak, jak Pani słyszy Anna, to nadal Pani nie reaguje.
Nie, <laughs> nadal nie reaguję.
Jak Pani udaje się pogodzić, czy trudno jest pogodzić promocję z książki z treningami do Tańca z Gwiazdami?
O matko moja, kochana, potwornie trudno. Ja miałam z tego tańca odpaść po trzecim odcinku. No z powodów takich, że po prostu nie, nie, nie mogę dorównać, nawet gdybym spędzała dwadzieścia cztery godziny na sali treningowej, żadnym fajnym, młodym, gibkim ludziom i traktowałam to naprawdę jako taki, tak, taki odpór na zaczepki innych i też, żeby pokazać, że można, no można czegoś nie robić doskonale, ale można się z tego cieszyć. Natomiast nie spodziewałam się, że murem za mnie, za mną stanie cała Polska po czterdziestce.
A
Ratunku.
już, już ten taniec jakoś odbił się na Pani życiu, ponieważ wspomniała Pani o tym, że następna książka będzie o tańcu, tak?
Tak, to znaczy ona nie będzie o tańcu, ona będzie o miłości, ale bez wątpienia umieszczę ją w środowisku tanecznym albo jakiegoś turnieju, albo jakiejś zabawy w rodzaju taniec z gwiazdami, choć będzie to książka, a nie opis. No i z tego to się już nigdy nie wytłumaczę do końca życia, prawda?
Jan Kliment nie będzie bohaterem. Pani partner taneczny.
Nie, Janek no nie może być bohaterem, bo nie mam ani praw do jego biografii, ani, ani bym nie śmiała pisać. Natomiast bardzo bym chciała, i, i na to Janek już wyraził zgodę, jakby stworzyć bohatera Ponieważ różnice między polskim a czeskim są tak urocze i tak piękne, szczególnie przy uczeniu tańca, żebym z przyjemnością z tego skorzystała, ale co będzie, to nie wiem. No jak spróbuję napisać o jakimś Czechu, to będzie wiadomo, że to Janek. Jeżeli ten Czech się zakocha na przykład w jakiejś osobie, którą uczy tańczyć, to będzie wiadomo, że to jest o mnie. A ja mam naprawdę, że tak się wyrażę, jestem dojrzałą kobietą. Nie, jestem bardzo z Jankiem zaprzyjaźniona i co się przecież rzadko w życiu zdarza, że się dojrzali ludzie potrafią zaprzyjaźnić. Jakoś mam bardzo specjalny, fajny i miły stosunek, obdarzam go dużym zaufaniem. On mnie też bardzo dobrze zna.
I myśli Pani, że przetrwa ta wasza znajomość po tańcu?
Oj, mam nadzieję, no i tak planujemy, żeby przetrwała, natomiast y, mamy do siebie bardzo fajny, zdrowy i ciepły stosunek. Życzyłabym ludziom, żeby byli tacy otwarci na przyjaźń, jak ja i Janek. Natomiast będzie mi trudno uniknąć pewnych rzeczy, z których się potem będę tłumaczyć, prawda? Że nie, jeżeli miał dwie narzeczone, to naprawdę nie myślę o tej i o tej, które wtedy w jedenastej edycji albo w dziesiątej tańczyły, ale odpadły, ale miały i tak dalej. Więc muszę to ładnie skonstruować. Ale taniec jest bardzo ciekawą materią. Przy tańcu można się bardzo wiele nauczyć o sobie i o innych.
Co jest w życiu najważniejsze według Katarzyny Grocholi?
Zawsze będę to powtarzać i im jestem starsza, tym bardziej wiem, że to prawda. Naprawdę chodzi o miłość.